Yo, siemaneczko, witam was na kolejnym odcinku. Dzisiaj z wami Gromelek Koks, Gromelek, oczywiście Koks, Koks, tylko Gromelek z Koksem. Nie no, oczywiście żartuję. Ale no, nie no, jestem ogólnie Koksem. Ogólnie mam trzydziesty ósmy level, dzisiaj czterdziesty drugi planuję wbić. Mam dopiero piętnastą dwadzieścia jeden. Trochę nie grałem od rana, więc no. Ogólnie, ale spokojnie. Ogólnie to jestem piąty, szósty, tu zawsze jestem niżej, tu jestem wyżej. Yy, Tam to już rano weszłem o dwunastej dziesiątej chyba. To tu było chyba dziewięćdziesiąt, teraz już dwunasta, potem było znowu więcej, to już nawet o to nie walczę. Tutaj to w ogóle się nie opłaca. Bo tu byś musiał kasę wydawać, no to po co? Jak tu widzę, to są same jacyś Klaudusiek, no to ona ma ten, ona ma media chyba. Leso ma media, czy partnerstwo, coś tam. Jawor. Nie wiem, czy to jest ten. I on to jest jakiś przekozak, ale on mało gra. Dużo awczy. Bym powiedział tak. Dobra, lecimy na Skywarsy. Tiryry. O, ktoś Blazing Pack. Szanuję, że Blazing Packa. Dobra, lecimy. Mm. Mhm. O, co ja robię? Dobra. No ja ostatnio fajna aktywność się pojawiła. W miarę się poprawiłem. Nie wiem, czy to zależy od tego, że po prostu jak robię... O, to też jest Gromelek, kozak. Ja nie wiedziałem. Przerwę miałem od Blazing Packa ogólnie, więc... Yy, więc no. Po prostu przerwa była od Blazing Packa. Ale w sumie wróciłem, bo... Chcę potworek w sumie. Wina sobie potworka, że wróciłem na Blazing Packa. W sumie tylko jego wina. No tak to bym nie wrócił. Ale że C potworek zaczął grać na Blazing Packu, pokazał mi dużo nowinek na live'ie, to stwierdziłem, że a czemu ja nie mogę sobie pograć na Blazing Packu, bo tyle fajnych nowinek jest. Aj, nie weszło mi. A, dobra. To druga ręka. Tu kozak ogólnie się gra. Powiem wam, naprawdę. I się dobrze pyka. No i zobaczymy, czy będę top trzy, chociaż wszędzie top trzy chcę mieć, na tych dwóch i będzie git. Na tych ogólnych oczywiście, bo jak będą potem tutaj topki, to to już nie będzie takie łatwe. To mamy. jeden, dwa, trzy. Tak zamieniamy. Spodnie mi się tu wkradły, ale dobra. Lecimy.
Czemu tak dziwnie śnieżkami napiernicza? Zalecisz sobie, kolego. A i co teraz? Dobra, ciebie trochę pobijemy. S? S? On go rzucił. To nie ja. I S? S? Ale to leci. Trochę jestem ubity, ale mniejsza. Klatę mamy. Budki. Lecimy na mida. Nie, ten ziomek chyba. A nie, to jest ten, co spadł. Chyba to na micie jeszcze nikogo nie było? Tak długo. Wy, tyfy, co oni robią? Zabierzemy. O wilku mowa. Dobra. Przyda? To się przyda. Już jest jedna skrzynka nieotwarta. Nic nie ma. A strzały by się przydała. Lecimy, lecimy. Mm. Mordo, nie wiem, co ty tu szukasz. O, G G. No i lecimy na kolejną. Akurat się zaczyna. Ja tu myślałem, że spłynie już tu jest. Mówiłbym. No nieźle by było. Mm. W ogóle dziesiąty odcinek dzisiaj mamy. To jest mega... <clears throat> Kuźde. To jest mega osiągnięciem. Jak dla mnie, bo naprawdę miałem ciężkie dni, żeby się zmotywować przed tymi codziennymi filmami. A teraz trzeba się rozruszać. Zacząć grać jak gracz trochę. Bo jak na razie to jestem takim dwa na dziesięć graczem. Ale już wychodzi mi gicia pomału. Lecisz, ładnie poleciał. Mhm, to jest ktoś tutaj? Nikt na razie nie idzie. Czy trafimy go jednym? No, aki przeleciało. Woda, woda, woda. Super małuk. Co mu i tak nic nie da. W efekcie końcowym. Jeden, dwa. Jestem.
Gicior, tego mi brakowało jeszcze buciki i będzie kozak. Zostało nas czterech. Tego to nie jeden poleciał na górę. Bez tym łukiem. <clears throat> Oczywiście. Nie, to już nie ma podpalonego łuku. Dobra, a ta morda idzie go wyjaśnić. Więc my sobie tu zrobimy tak. I poczekamy na... Właśnie na to. Właśnie na to poczekamy. Został nam jeden typo. Będziemy go chcieli tak wyjaśnić. Jak się to nie uda, to weźmiemy sobie łuk. Moc. Omień. Mordo, to ci nic nie da. Mhm. O, weźmiemy. Mhm. To nie tak łatwo będzie. Tam poszedł, no co za... Dobra, lecimy z nim. Ty, ty, ty. Dobra, kolejny strzał. G G! Dobra, mordki. Do kolejnego odcinka. Ło, dobra, wychodzimy. Mamy już osiem minut. Jeszcze trzeba zmontować. Chwilę. O. Więc do kolejnego odcinka. Cześć, cześć. Dzisiaj był z wami Gromelek. Elo.